Dzisiaj y, zrobimy sobie prostą naprawę. Jest to ładowarka do elektronarzędzi Parkside. Tutaj mamy obudowę, oznaczenie P L G dwadzieścia A dwa. To jest y, ładowarka do akumulatorów litowo-jonowych dwadzieścia woltów. Tutaj y, już te ładowarki porozbierałem. To znaczy dostałem je od znajomego, który używa takich narzędzi. Też kilka mm, sztuk posiadam. Między innymi taki przenośny odkurzacz samochodowy. No i on stwierdził, że te ładowarki są uszkodzone. Tutaj y, może coś sobie z tego zrobię. No więc ta nie wygląda dobrze. Ma jakieś ślady zalania w okolicy sekcji wysokiego napięcia, tej strony gorącej zasilacza. Widać, że doszło do małego wybuchu. No powiedzmy, że na razie na razie to będzie raczej jako dawca, bo koszt tej ładowarki nie jest tak wysoki, żeby bawić się, zamawiać prawdopodobnie ten układ przetwornicy. Trzeba byłoby ściągać z Chin, to by trochę trwało. No ale dobra, mamy drugą. Druga jest trochę ładniejsza, nie ma przynajmniej żadnych śladów zalania. No i na pierwszy rzut oka, bez żadnych pomiarów, widzimy, jak tutaj się przyjrzeć, tu jest dioda wyjściowa, prostownicza, tak zwana dioda szybka, i ona tutaj mm, nie dotyka do radiatora. Tutaj widać, że jest szczelinka między tym radiatorem a jak ją dotknę końcówką, no to wtedy się zbliża. I to prawdopodobnie nie wpływa pozytywnie na przewodzenie ciepła przez taką diodę do radiatora, a że to element mocy. No i od drugiej strony płytki możemy sobie zobaczyć za pomocą multimetru ustawionego w pomiar ciągłości obwodu, że mamy tutaj zwarcie. Jeszcze dla porównania płytka, która ma inną usterkę. No i tak samo przykładamy końcóweczki pomiarowe. No. Tutaj tego zwarcia nie ma. Także możemy przystąpić do zamiany tych elementów z racji tego, że mamy dawcę. Tutaj mam taki mój samoróbkowy odsysacz z wakuum pompy. Ten odsysacz czeka na dokończenie. Czeka tak już z pół roku. Miałem budować do niego obudowę, zrobić jakiś panel i przyciski. No ale niestety czasu zawsze brakuje i człowiek po prostu trochę to zaniedbał. No ale Możemy sobie tutaj odessać cynę z pól lutowniczych. Tutaj już jest niestety wyprowadzenie tego radiatora jest troszkę za grube i niestety nie da się takiej końcówki włożyć do środka grotu. Trzeba liczyć na to, że ta cyna się jakoś odessie. No. Widzimy, że w miarę to wszystko się nam udaje. Trochę nie bardzo mi to idzie jedną ręką, ponieważ staram się to sfilmować, ale tak poglądowo można sobie to... Tutaj trzeba było troszkę dłużej poczekać, albo troszeczkę dołożyć kalafonii. No powiedzmy, że nasz element został odzyskany. Tutaj też widać, że to mocowanie tej diody do tego radiatora jest bardzo liche. Praktycznie tutaj ta śrubeczka nie trzyma. Nie wiem, w czym tkwi problem. Możliwe, że jest mały moment dokręcający dla tych automatów, które to składają, ale my to spróbujemy zamocować z użyciem, to znaczy jeszcze dodatkowo zastosujemy pastę termoprzewodzącą, tak żeby nam to odprowadzenie ciepła jeszcze się poprawiło. Tutaj zastosowałem taką pastę srebrną A G Silver. No to, to tam powiedzmy, że nie jest to pasta najwyższej klasy, no ale też nie mamy tutaj do czynienia z jakimś dużym procesorem. Nie będziemy stosować ciekłego metalu ani jakichś past diamentowych, ponieważ to jest tylko ładowarka. Gdyby to była jakaś konsola wyższej klasy, to wtedy można sobie zainwestować. Albo procesor, karta graficzna. Tutaj nie oszczędzamy, a dla tej ładowareczki wydaje mi się, że i tak to będzie dużo, ponieważ producent, jak widzimy, pożałował nawet odrobinki najtańszej takiej białej pasty partii o tlenek aluminium. Także nasza dioda tutaj będzie miała lepsze chłodzenie. A jeżeli chodzi o tą pastę z dodatkiem srebra, w ogóle pasty z dodatkiem metali, to trzeba uważać wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z jakimiś układami, gdzie jest konieczna izolacja, bo tutaj jakby ten radiator jest połączony z tym środkowym wyprowadzeniem i tak ma być. Jeżeli tu byłaby jakaś przekładka, no to jeżeli byśmy to pobrudzili, dodatkowo jeżeli by to pracowało na wysokim napięciu, a my byśmy to pobrudzili naszą pastą srebrną, to mogłoby tutaj nam to przebić. Dodatkowo jak są jakieś procesorki, które mają z wierzchu elementy elektroniczne, no to też zdarzało się, że pobrudzenie taką pastą takich elementów skutkowało, no albo na przykład jeżeli ktoś pobrudził samą płytkę drukowaną, no to okazało się, że po prostu cała ta, cała ta konstrukcja przestawała działać, ponieważ ta pasta jednak może przewodzić prąd. Tu możemy też mm, zobaczyć, jak producent z nas kpi. Widzimy, że tutaj ten tranzystor mocy po stronie pierwotnej też został tutaj do radiatora przykręcony i oczywiście została nałożona pasta termoprzewodząca w ilości symbolicznej. Można by powiedzieć, że w takim przypadku ta pasta tutaj raczej nie pomaga, tylko szkodzi, ponieważ odsadza nam ten element od radiatora, a punkt styku wcale się nie zwiększa, ponieważ tej pasty jest po prostu za mało. Wydaje mi się, że to nie będzie nam tutaj w żaden sposób pomocne. Jeszcze zobaczmy, jak to wygląda w tej drugiej płyteczce. No i tutaj widzimy, że jest tego odrobineczkę więcej, ale dla mnie i tak to jest troszeczkę, no tutaj, no powiedzmy, że ta górna część tranzystora nie pełni funkcji odprowadzania ciepła tak bardzo jak ta dolna, gdzie znajduje się struktura, ale ja i tak dałbym troszeczkę tej pasty więcej. Wiadomo, że przy produkcji masowej każdy mikrogram to są jakieś oszczędności, chociaż wydaje mi się, że trochę przesadzają w tym przypadku. No i nasza dioda została już wlutowana. Ja tutaj sobie pozwoliłem nałożyć pastę na tranzystor strony pierwotnej i na tą diodę, na ten tranzystor jest to dużo łatwiej zrobić, ponieważ wystarczy go odkręcić, odchylić i dokręcić z powrotem. Ważne, żeby tą śrubkę dokręcać z wyczuciem, ponieważ gwint w aluminium, szczególnie tak lichym, jest łatwo zerwać, potem ciężko naprawić. Oczywiście możemy się pokusić i przewiercić go na wylot, dostosować nakrętkę, ale to już coraz więcej zabawy dla tego urządzenia, które kosztuje kilkadziesiąt złotych. No trochę może nam się to już przestać opłacać, więc żeby nie narobić sobie roboty, wszystko z wyczuciem.
Ale jeżeli dokręcimy go zbyt lekko, to pod wpływem drgań też może nam to się zacząć od, odkręcać. Chyba nie, najlepiej byłoby zabezpieczyć to jeszcze jakimś klejem, delikatnie tą śrubkę, ponieważ wiadomo, ładowarka od wkrętarki, szczególnie jeżeli ktoś używa wyjazdowo, też nie ma lekkiego życia i wszystkie takie elementy. Ja bym jeszcze pociągnął tą płytkę lakierem do, do P C B, takim zabezpieczającym. Może to ochroni ją przed wilgocią, na pewno nie przed zalaniem, ale jakaś kondensacja czy tym podobne zjawiska na pewno nie zaszkodzi. Oczywiście poza złączami, których nie lakierujemy, wszystko można tutaj wzmocnić. No i proszę bardzo, podłączymy zasilanie. Widzimy, że dioda L E D zielona się zapaliła. Trzeba jeszcze sprawdzić to z akumulatorkiem, ale to już po złożeniu. No, wydaje się, że na ten moment powinno to działać. Pamiętajmy, że to urządzenie jest zasilane bezpośrednio z sieci dwieście trzydzieści woltów, bez specjalnego transformatora separującego oraz wiedzy z zakresu eksploatacji i naprawy takich urządzeń lepiej się nie dotykać, ponieważ szkoda ryzykować zdrowia dla tych kilkudziesięciu złotych, ale jeżeli wiemy, co robimy, nie powinno nam się tutaj nic złego stać. No i dodatkowo jest tutaj jeszcze kondensator, więc jeżeli odłączamy taką płytkę z sieci, to warto ten kondensator rozładować. Nie robimy tego oczywiście śrubokrętem, użyjmy jakiejś żaróweczki, opornika, ponieważ prąd udarowy może popalić nam śrubokręt, płytkę i uszkodzić ten kondensator. A rozładowując kondensator, to jest taki zdrowy nawyk, dzięki któremu na pewno unikniemy nieprzyjemnych niespodzianek w przyszłości.